Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czarek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ponownie znajdujemy się w grze Hearts of Iron 4. A, jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was prosić o zostawienie łapki w górę i suba na kanale, bo jest to dla mnie super zastrzyk energii i chęci do tworzenia filmów. Wbijcie jeszcze na mój Instagram, Czarek na Prestiżu, gdzie możecie podpatrzeć mniej lub bardziej ciekawe fragmenty z mojego życia. Link oczywiście zostawiam wam w opisie. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek. A więc dobrze, witam w naszej Polsce. No i nie ma co tutaj za bardzo gadać, no bo pali nam się grunt pod nogami. Mamy wojnę ze Zjednoczonym Królestwem i ze wszystkimi koloniami. Jeszcze tylko brakuje, żeby faszyści z Ameryki doszli do nich, to dopiero my będziemy mieli klops. Ale dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Jaka jest sytuacja? Instytut Fizyki Jądrowej jest w toku. Już całe drzewko polityczne zrobiliśmy, wszystko co mogliśmy. Co możemy tutaj? Możemy trochę pójść tu w armię naszą. No i trzeba to jakoś rozegrać, jakoś się dostać do tego Zjednoczonego Królestwa. Ale co nam może pomóc? No, jedynie jakieś tutaj państwa niderlandzkie. To się chyba tak czyta. Mam nadzieję, że tak i się nie wywaliłem, że tak powiem. Albo Norwegia. Ale tutaj wszystkie państwa, no oprócz Luksemburga, ale Luksemburg nam się nie przyda. Mają program pomocy z Kanadą. I to może ich skłonić do pomocy im, a nie nam. Nasza agencja jakoś sobie radzi, no niestety tutaj u nas jest poważnie. Ale musimy zrobić naciski dyplomatyczne. Operacje, pigułki z trucizną. Wiecie, no chcę, żeby oni dołączyli, zaprosić do frakcji. Aha, muszą mieć więcej bez powiązań. Dobra. To zrobimy tak, poprawiamy relacje i stworzymy tutaj siatkę wywiadowczą. Oni na pewno nie mają żadnej agencji, to sobie poradzimy. Pani Natalia musi sobie dać radę. No i widzimy się już za momencik. Instytut Fizyki Jądrowej mamy zakończony. Teraz weźmiemy sobie dodatkowy zespół badawczy. No i tutaj jeszcze Wam na szybko pokażę sytuację. Siatka się buduje. Alianci się zbroją przeciwko mnie. Rosjanin sobie rosjaninuje. A ja panikuję. Spojrzyjmy, jak wygląda sytuacja.
No nie za ładnie. Na Czechosłowacji ludzie nadal się buntują. No ale powoli to spada, posłuszeństwo wzrasta. Na Litwie jeszcze trochę i będę mógł obniżyć. A we Włoszech to nie wiem, jak to będzie. Myślę, że już teraz mogę obniżyć na tajną policję. Zobaczymy, jak zareagują. O! Stop. Francuscy faszyści ogłosili wojnę domową z komunistami francuskimi. To już kolejna wojna domowa, gdzie biją się faszyści z komunistami. Już trzecia. Zobaczymy, kto tym razem wygra. No ale to chyba jest oczywiste. Przy okazji saperzy mi się zrobili, ale dobra, obserwujemy. No oni żadnych takich jednostek dobrych nie mają. No właśnie. Komuna francuska poradziła sobie. To parę rzeczy się zmieniło bez mojej wiedzy. Bo nawet nie wiedziałem, że tutaj Albania jest marionetką Francji. Nie jestem liderem wojny, a kto jest liderem wojny? Międzymorze już jest wezwane. No to straty na polu już wynoszą 1 000 000 osób w sumie. Zobaczymy, jak to się rozwinie. O! Jak widzicie, Czechosłowacji musiałem wprowadzić stan wojenny, żeby dopiero te nastroje buntownicze spadły. No niestety. Ale tutaj to Zaolzie powinno być polską prowincją. Tak jak to było w 39, ale dobra. To nieważne. Ale ta animacja samolotów jest fajna. Dodatkowy zespół badawczy zrobiony. Bierzemy teraz szyby imienia Łukasiewicza. W Krakowie będziemy wydobywać ropę, to nam zwiększy ilość paliwa. I jeszcze tutaj udało nam się zrobić trochę zamętu w Norwegii politycznego. Kraj jest teraz bardzo podzielony.
No i będziemy się starać, żeby nasza partia bez powiązań żeby miała no jak największe poparcie, żebyśmy mogli ich wciągnąć do frakcji. Czas się w końcu wziąć za naszą marynarkę wojenną i przede wszystkim za desanty. W tym momencie, jeśli chodzi o bitwę na morzu, jesteśmy bardzo zacofani. No ale postaram się to zmienić, teraz położyć na to nacisk. Nareszcie Norwegia dołączyła do Międzymorza. No i super. Zacząłem już produkować oddziały, które pomogą nam się dostać na Wyspy Brytyjskie. Musimy ich wezwać do broni. Oni się nie zgodzą. Szkoda, ale dobra. Ważne, że są w naszej frakcji. To jest już duży progres. Bombowce strategiczne będą potrzebne do przewożenia bomb jądrowych. Od razu doktryny zrobimy, lot w szyku, elegancko. Udało mi się przekonać Norwegię, czyli po prostu w końcu się zgodzili przyjąć moje wezwanie do broni. Bardzo dobrze. Przy okazji nam się zrobiły szyby imienia Łukasiewicza. Weźmy teraz przygotowania do kolejnej wojny. Trochę jest to spóźnione, ale zawsze to będzie bonus do doktryn. Winston Churchill. No, człowiek, który ma pod swoją komendą Kanadę, Afrykę Południową, Cesarstwo Indyjskie oraz Australię. Ale również ma wojnę z paroma państwami w Europie, czyli z naszym Międzymorzem. Założę się, że to właśnie Zjednoczone Królestwo wysyła do mnie swoich agentów, żeby destabilizowali mi państwo. Ja tutaj gospodarkę i cywilów robię, a później pójdziemy w obronę pasywną, czyli będziemy mieli bonus do kontrwywiadu. Obrona pasywna. Potrzebujemy tego teraz bardzo. Udało mi się zrekrutować kolejną agentkę, która przyda nam się do infiltracji późniejszej Zjednoczonego Królestwa. Oddziały hiszpańskie są w Norwegii. Przygotowania do kolejnej wojny skończone. Teraz weźmiemy import technologii okrętów podwodnych, bo okręty podwodne to jest coś, w co warto iść. Loty w szyku zrobione, bombowanie z nurkowania odpalone. Jeszcze tutaj jakieś decyzje, nie wiem. Utworzenie sekcji afrykańskiej. W sumie czemu nie? Import technologii okrętów podwodnych skończone. Weźmy się teraz za pacyfikację ruchu oporu. Niech to w końcu pójdzie w dół. Obrona pasywna skończona. Już zrobiliśmy to do końca.
Teraz weźmy kradzież schematów. Nareszcie możemy przygotować desant. Spróbujmy tutaj. Zobaczmy, jak to będzie. Jeden oddział płynie. Oddzielmy ich tutaj. Niech dowodzi nimi Edward Śmigły Rydz. Ludzie, weźcie się, zbierzcie tutaj i płyńcie do Oslo. I stamtąd ruszajcie na Zjednoczone Królestwo. Dobra, pierwsze oddziały już płyną. Kradzież schematów zrobiona. Dobra, dajcie mi momencik, ja to ogarnę i zaraz wracam. Dobra, już jestem. No i już każdy jest. Wy tutaj mieliście wspierać desant. Puśćmy ten desant. No zobaczmy, co się stanie. Czy podpłynie do nas jakiś inny statek, czy my musimy coś kombinować? Brak dostępnych rejonów. Co to znaczy brak dostępnych rejonów? Dlaczego nie jesteście w stanie wokół naszego sojusznika Norwegii pływać? Dobra. Zrobiłem coś, czego myślałem, że nie zrobię. A mianowicie zaprosiłem Irlandię do frakcji. Tylko Rumunia ich zaprosiła. Zaprosiła ich od razu do wojny, no i teraz są powoli przejmowani. Moment, zrobiły mi się okręty desantowe. Może to jest w końcu coś, czego nam brakowało. Jeszcze raz. To raczej było to. Bierzemy sobie broń pancerną. Super, odcięli. Musimy sobie tutaj poradzić.
Siema widzowie. No niestety ucięło mi film. No na szczęście w takim już końcowym momencie odcinka, bo tylko ich wypchnąłem z tej Irlandii. No i koniec odcinka był. No a więc teraz się muszę z wami pożegnać. A więc łapkujcie, subskrybujcie, piszcie miłe komentarze, ja wam przypnę serduszko. Trzymajcie się. No i cześć.